Zastanówmy się, ile decyzji podejmujemy każdego dnia. Setki, prawda? I większość z nich, tak nam się przynajmniej wydaje, jest logiczna, jest przemyślana. Ale co, jeśli co, jeśli za sterami siedzi ktoś inny? Taki cichy, niewidzialny pilot. Nasze własne emocje. Chciałbym dziś razem z wami odkryć, jak potężnie i, co najważniejsze, jak nieświadomie wpływają one na absolutnie wszystko. Od wyboru porannej kawy aż po te największe życiowe zakręty. No właśnie, to jest to fundamentalne pytanie, prawda? Na ile te wszystkie wybory są faktycznie nasze? Ile w tym chłodnej, analitycznej kalkulacji, a ile, no cóż, ile jest po prostu automatyczną reakcją? Reakcją na uczucia, których często nawet sobie nie uświadamiamy. A zrozumienie tej różnicy to jest, powiem wam, klucz. Klucz do tego, żeby pojąć, dlaczego czasem robimy rzeczy, które wydają się być kompletnie wbrew nam samym.
I tutaj, moi drodzy, jest sedno sprawy. Wszyscy, no przyznajmy, lubimy myśleć o sobie jako o istotach superracjonalnych, ale nauka, a konkretnie neurobiologia, mówi, cóż, coś zupełnie innego. Okazuje się, że znacznie częściej niż nam się wydaje, działamy na takim, nazwijmy to, emocjonalnym autopilocie. On po prostu przejmuje stery, zanim nasz racjonalny umysł zdąży w ogóle włączyć zapłon.
Okej, czyli mózg na autopilocie. Żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, musimy zajrzeć, no wiecie, pod maskę, prosto do naszego mózgu. Zobaczmy, co tam się takiego dzieje, że te emocje tak łatwo potrafią przejąć dowodzenie.
To jest w zasadzie opowieść o dwóch mózgach, które mamy w jednej głowie. Wyobraźmy to sobie tak. Z jednej strony mamy mózg emocjonalny. To jest nasz sprinter, super szybki, reaktywny. Jego szefem jest ciało migdałowate, które działa na czystym instynkcie. Taki system wczesnego ostrzegania. A z drugiej strony jest mózg racjonalny, czyli kora przedczołowa. To z kolei maratończyk. Jest wolniejszy, analityczny, myśli o konsekwencjach. I teraz co się dzieje w sytuacji kryzysowej pod wpływem silnych emocji? Sprinter po prostu wyprzedza maratończyka. Ten szybszy, emocjonalny system dosłownie porywa nasz proces myślowy, zanim ten wolniejszy zdąży w ogóle wystartować.
I jakby tego było mało, cały ten proces jest jeszcze wzmacniany chemicznie. Pomyślmy o przewlekłym stresie. On dosłownie zalewa nasz mózg kortyzolem, czyli hormonem stresu. A co robi kortyzol? No cóż, między innymi osłabia działanie naszej kory przedczołowej, czyli tego racjonalnego mózgu. Efekt jest taki, że jeszcze trudniej jest nam myśleć jasno, podejmować dobre decyzje. I tak, niestety wpada się w błędne koło.
Dobrze, a więc emocjonalni porywacze. Skoro znamy już mechanizm, to zobaczmy, kto konkretnie porywa nasze decyzje. Skupmy się na wielkiej trójce, czyli na strachu, gniewie i smutku. Zobaczmy, jak każda z tych emocji po cichutku, ale bardzo skutecznie potrafi zniekształcić to, jak postrzegamy rzeczywistość.
Zacznijmy od strachu. Jego pierwotna rola jest absolutnie kluczowa – chronić nas przed niebezpieczeństwem. To jasne. Ale dzisiaj, w dzisiejszym świecie ten sam strach często nas po prostu paraliżuje. To jest ten cichy głosik w głowie, który szepcze: nie ryzykuj, trzymaj się tego, co znasz, wybierz tę bezpieczną opcję. No i wybieramy. Tyle, że te bezpieczne opcje bardzo rzadko prowadzą do czegoś naprawdę ekscytującego, do rozwoju, do spełnienia.
Okej, a teraz gniew. Gniew jest niesamowity, bo działa dosłownie jak klapki na oczach. Całkowicie zawęża perspektywę i krzyczy działaj i to już. Pod wpływem gniewu stajemy się, no cóż, impulsywni. Widzimy świat w trybie konfrontacji, jesteśmy gotowi na ryzyko i kompletnie ignorujemy to, co będzie potem, te długofalowe konsekwencje. A to, niestety, jest prosta i szybka droga do decyzji, których później na chłodno strasznie żałujemy.
No dobrze, a co ze smutkiem? Kiedy dopada nas smutek, nasz wewnętrzny kompas wartości potrafi się kompletnie rozregulować. Nagle najważniejsza staje się natychmiastowa ulga. Taka mała nagroda, tu i teraz. Nawet jeśli doskonale wiemy, że to sabotuje nasze długoterminowe plany. I to jest dokładnie ten mechanizm, który sprawia, że zjedzenie całej paczki ciastek dzisiaj wydaje się o wiele, wiele ważniejsze niż ten wielki cel, który chcemy osiągnąć za miesiąc.
Następny punkt. Ukryte konsekwencje. Bo warto wiedzieć, że skutki działania na tym emocjonalnym autopilocie to coś znacznie więcej niż tylko kilka złych decyzji. To ma realny, fizyczny wpływ na nasze zdrowie i, co równie ważne, potrafi blokować nasz potencjał w sposób, którego na co dzień kompletnie nie zauważamy.
I tu dochodzimy do czegoś, co jest naprawdę fascynujące. Do pętli sprzężenia zwrotnego między umysłem a ciałem. To działa w obie strony. Zobaczcie, przewlekłe negatywne emocje fizycznie osłabiają organizm. Mówimy tu o realnych problemach, słabsza odporność, kłopoty z sercem, gorszy sen. Ale to nie koniec, bo zły stan fizyczny generuje jeszcze więcej negatywnych emocji. I tak w kółko. To jest ostateczny dowód na to, że umysł i ciało to absolutnie naczynia połączone.
Czasem te wszystkie wzorce reakcji zapuszczają korzenie tak głęboko, że tworzą coś, co nazywamy blokadami emocjonalnymi. To są takie niewidzialne mury zbudowane z naszych przeszłych doświadczeń, które dzisiaj zupełnie automatycznie ograniczają nasze pole działania. To właśnie one mogą sprawiać, że ktoś unika bliskości, boi się prosić o podwyżkę albo zabrać głos na spotkaniu. Samo rozpoznanie, że taki mur istnieje, to jest już ogromny pierwszy krok do odzyskania prawdziwej wolności wyboru.
Okej, dosyć diagnozowania problemu. Pora przejść do rozwiązania. Zobaczmy, jak odzyskać kontrolę. A kluczem, takim prawdziwym kluczem do przejęcia sterów jest rozwinięcie jednej konkretnej umiejętności. Mówię tu o inteligencji emocjonalnej. To jest właśnie to, co pozwala nam w końcu wyłączyć tego autopilota.
No dobrze, ale czym tak naprawdę jest ta cała inteligencja emocjonalna? Najważniejsza informacja jest taka, to nie jest żaden wrodzony talent dla wybranych, to jest umiejętność. Umiejętność, którą absolutnie każdy może w sobie rozwijać. To jest po prostu zdolność do tego, żeby świadomie spojrzeć na swoje uczucia, zrozumieć, skąd one się w ogóle biorą i co próbują nam zakomunikować. I to właśnie ta wiedza daje nam moc do podejmowania lepszych, bardziej świadomych decyzji.
I tu dochodzimy do absolutnie kluczowej zmiany myślenia, którą świetnie podsumowuje to zdanie. Kluczem nie jest eliminacja emocji, ale ich integracja z racjonalnym myśleniem. I to jest to. Celem nie jest walka z emocjami, ich tłumienie, pozbywanie się ich. Nie. Emocje niosą ze sobą niezwykle cenne informacje. Cała sztuka polega na tym, żeby nauczyć się ich słuchać, ale nie oddawać im kierownicy. Prawdziwy sukces to jest partnerstwo. Partnerstwo między sercem a rozumem. Dobrze, to teraz przejdźmy do konkretów. Ścieżka do świadomości, czyli praktyczny zestaw narzędzi. Jak w ogóle zacząć budować tę umiejętność na co dzień? Pokażę Wam kilka naprawdę sprawdzonych metod, które pomagają krok po kroku zwiększać samoświadomość i odzyskiwać kontrolę nad własnymi reakcjami. Oto taki podstawowy, ale super skuteczny zestaw narzędzi. Po pierwsze, mindfulness i medytacja. To są praktyki, które uczą nas najważniejszego – obserwowania myśli i emocji bez oceniania, z dystansem. Po drugie, świadomość ciała. Rzeczy takie jak joga czy po prostu świadome oddychanie, bo pamiętajmy, że emocje zapisują się właśnie w ciele. Po trzecie, stary, dobry dziennik emocji. Zapisywanie tego, co czujemy, pomaga wyłapać powtarzające się wzorce. No i wreszcie po czwarte, nie bójmy się prosić o pomoc. Kiedy czujemy, że blokady są naprawdę głębokie, profesjonalne wsparcie terapeutyczne jest po prostu nieocenione.
I na sam koniec zostawię Was z jednym pytaniem do refleksji. Mając to wszystko w głowie, na którą ze swoich przeszłych decyzji można teraz spojrzeć zupełnie inaczej? Gdzie nagle widać ten ukryty wpływ strachu, gniewu, a może smutku? Bo tak naprawdę zrozumienie tego całego mechanizmu to nie jest tylko jakaś tam psychologiczna ciekawostka. To jest pierwszy, absolutnie niezbędny krok, żeby naprawdę przejąć stery i zacząć prowadzić bardziej świadome, a przez to po prostu lepsze życie.